Tu to musiało się dziać pierwszego. O Jezus, to przecież. Ale to tak zawsze, wszędzie jest. Cmentarz, parkingu zero. Urząd skarbowy, parkingu zero, albo płatny. Szpita, szpitale, parkingu zero, albo płatny, proszę ciebie.
Albo czy to?
Z U S, parkingu nie ma. To jest skur, takie dziadostwo. Instytucje takie, że ludzie przychodzą, nie ma parkingu, to ich tam nie interesuje. Dla siebie zrobią oni. Tu, wie, jaki po błotach, dziurach. Miasto.
Nie denerwuj się, szwagier, jedziesz samochodem.
Bo, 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 bo wszędzie tak jest, przy każdym urzędzie tak jest.
Co zrobisz? I znowu radar.
No coś tu musi być, jakaś krótkofalówka albo jakieś. A tutaj co oni tu pobudowali? Co tu, co, co tu? Widzisz jakieś tam o, te budynki?
Hmm.
Widziałeś tam? To już dawno.
Nie, jeszcze na razie.
Kurka, i ja nie wiem, co to tu jest. Teren taki wielki, kurde. Zagrowy?
No, jakie wielkie.
No, co to jest?
Jakiś zajazd, nie za... A to nie jest Nowa Gdynia?
Nie, Nowa Gdynia jest tam dalej.
Czasem? A tak, Nowa Gdynia jest tam dalej.
No.
Albo coś konkurencji.
No, bo teraz będziemy tu skręcać, no i, i do Nowej Gdyni to jeszcze będzie w lewo.
Tak, to w prawo trzeba będzie.
A tu co to? I to ja pamiętam, coś z pięć lat temu już tak zaczęli budować. Cholera wie, czy to jest prywatne jakieś, czy...
I, ter I teraz w prawo tutaj trzeba skręcić.
Tak, no, no to jak ta ulica się tu nazywa?
To jak...
Podchorążych czy?
Nie, to jest ulica...
Nie. Sianokosy?
Sa Sianokosy, tak, ulica.
Sianokosy, no. No to tak, tak jak, jak...
No, Sianokosy skręcamy, żeby dojechać tam do Zgierskiej.
Tak, to jak do Nowej Gdyni. Myślałem, że może gdzieś tam wcześniej trzeba. Bo gdzieś tam, tam wiem, że jak się gdzieś wcześniej skręci, to się znowu wyjedzie tam na to, to osiedle tam, co tam jest na...
Mhm.
Co to za ulica ona się nazywa?